Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Nazywam się Urszula Zmuda, mam sześćdziesiąt dwa lata. Zapraszam Państwa do zapoznania się z produktem, który jest od niedawna na platformie zakupowej, a mianowicie Atomy sto procent czysta spirulina. W tej buteleczce mamy sto dwadzieścia kapsułek, które zażywamy dwa razy dziennie po jednej, czyli starcza nam na dwa miesiące. I szanowni Państwo, wygląda to tak. Taka jedna kapsułka, którą spożyjemy, to tak jakbyśmy z-, zjedli pięć porcji warzyw i owoców. Spirulina to alga, cyjanobakteria, naturalny proszek o bardzo wysokiej zawartości białka, naturalnego żelaza, dużej zawartości przeciwutleniaczy, witamin z grupy B, magnezu, potasu, manganu i innych składników odżywczych. Jest to alga, która z-, została prawidłowo, y, zebrana z niezanieczyszczonych zbiorników wodnych. Jest jednym z najpotężniejszych dostępnych źródeł pożywienia. Zatwierdzona została przez W H O, które ogłosiło ją jako żywnością przyszłości. Stosowany jest przez NASA w podróżach kosmicznych. UNICEF stosuje spirulinę, y, w dożywianiu głodujących dzieci trzego, trzeciego świata. Składa się głównie z białka, niezbędnych aminokwasów, no i tego naturalnego żelaza i zazwyczaj polecana jest wegetarianom ze względu na tą właśnie zawartość żelaza. Ale dlatego też, że tam jest to białko, żelazo, też jest, y, idealna dla kobiet w ciąży, po operacjach, czy w każdej chwili, gdy nasz system odpornościowy po-, potrzebuje tego wzmocnienia lub nasza kondycja jest bardzo niska. Spirulina w proszku ma więcej antyoksydantów niż borówka, ma większą zawartość żelaza niż szpinak, witaminy A ma więcej niż marchewka. A jakie korzyści? Zmniejszenie alergii, zwiększenie odporności, poprawia krążenie krwi, obniżenie cholesterolu, zapobiega nowotworom, stymuluje dobre bakterie jelit, zmniejsza ryzyko wystąpienia zaćmy, katarakty czy zwyrodnienia plamki żółtej. Zapewnia silny potencjał przeciwzapalny i przeciwdrobnoustrojowy. Zapewnia wyjątkowe działanie przeciwwirusowe, także przy Wirusie H I V, opryszczce, zapaleniu wątroby. Wzmacnia insulinooporność, czyli mamy tutaj pole do popisu przy cukrzycy. Pomaga usunąć metale ciężkie, toksyny z organizmu. Ma niesamowicie korzy-, niesamowite korzyści dla mięśni i naszej kondycji. Zapobiega uszkodzeniu wątroby spowodowanej chemioterapii. I tak pokrótce. Czyli Atomy stuprocentowo czysta spirulina to naturalny produkt zdrowotny zawierający niezbędne składniki odżywcze, w tym białko, węglowodany, lipidy, błonnik pokarmowy, witaminy, minerały, przeciwutleniacze. W świeżej, stuprocentowej czystej spirulinie mamy pradawny chlorofil. Zawiera również też kwas gamma-linolenowy, G L A i omega trzy. Jest to też naturalny produkt zdrowotny o bardzo szybkim trawieniu, bo dziewięćdziesiąt pięć procent, a nawet niektórzy uznają, że jest wyższy. Spirulina posiada bardzo wysokie P H od dziewięć do jedenastu, czyli jest bardzo dobra w odkwaszeniu organizmu, bo nasz organizm prawidłowo powinien mieć P H między siedem a siedem trzydzieści cztery. Ale że norma w medycynie jest od cztery osiem do osiem, więc zawsze podczas badań, czy będzie to pięć i pół, czy sześć, sześć i pół, czy cztery i osiem, zawsze będziemy w tej normie, w tym bębnie ogólnym. Jeżeli mamy P H poniżej cztery osiem, to mamy kwasicę, jeżeli mamy ponad osiem, to mamy zasadowicę. W latach trzydziestych był taki lekarz Otto Warburg, który przeprowadził badanie i udowodnił, że przyczyną choroby nowotworowej, największą przyczyną, tym numerem jeden choroby nowotworowej jest zakwaszenie organizmu i właśnie za to badanie otrzymał podwójną Nagrodę Nobla. Można to sprawdzić w Google'ach, wszystko dostępne. Jak wiemy, rak to grzyb, a możemy sobie to wyobrazić na zasadzie grzyba na ścianie, w jakich warunkach się najlepiej rozwija. Tam, gdzie nie ma tlenu, jest ciepło, wilgotno, przyjemnie, tam się grzyb rozwija. To samo jest z chorobą nowotworową w człowieku. Jeżeli organizm posiada bardzo niską zawartość tlenu, mamy też dużo cukru w organizmie, no to nie dziwmy się, że ten nowotwór nam się bardzo szybko rozwija.
Dlatego, Szanowni Państwo, nic tylko zapoznać się z tym produktem, wejść sobie na Atomy U K, wejść w ten produkt, czyli Atomy sto procent Pure Spirulina i tam zobaczycie cenę, skład, na co stosować, jak stosować, podstawowe resztę składników też tam zobaczycie. Zapraszam naprawdę z całego serca, korzystajcie z tego, bo my z naszą dietą, z naszym jedzeniem tak sobie zakwaszamy organizm, że nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Jedzmy bardzo dużo kiszonych, niekwaszonych, kiszonych produktów. Jedzmy dużo ryb, jedzmy ciemne pieczywo, ciemny ryż, ciemny makaron. Zamieńmy wszystkie pszenne produkty na żytnie, na żytnio-pszenne czy wieloziarniste. Ograniczmy albo wyeliminujmy całkowicie z naszej diety wieprzowinę, bo jest najgorsza. Najwięcej toksyn i metali ciężkich mamy w wieprzowinie, ponieważ świnia się nie poci, on, świni poci się tylko nos. Więc przez to też nie wydala toksyn, metali ciężkich na zewnątrz i wszystkich bakterii, które są niezdrowe. A my tak uwielbiamy wieprzowinę, prawda? Więc, szanowni Państwo, zapoznajcie się z tym produktem i zróbcie z tego produktu, ze spiruliny, czystej spiruliny, podstawowy produkt. Spiruliną, spiruliną się odkwaśmy, a jeszcze do tego sobie dodajmy Pure Tea i oczyśćmy organizm z tłuszczy wewnętrznych i mamy zdrowie zagwarantowane. Dziękuję, szanowni Państwo, za uwagę i życzę Wam zdrowia.